Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który zaczynam jeszcze popołudniem dnia <clears throat> wczorajszego. Temperatura bardzo mocno się obniżyła w tej chwili, jest naprawdę chłodno i chyba już po pierwsze krople deszczu zaczynają padać. Dlatego spieszę się, bo muszę pojechać na miasto, zrobić drobny zakup. Oj, pada rzeczywiście. Dobra, wezmę jakąś katanę. Zapraszam serdecznie, życzę miłego oglądania. Żeby zrobić zakupy, najpierw potrzebna wizyta w bankomacie. No i <laughs> proszę bardzo, mój strój chyba zdradza wszystko. Deszcz ruszył. I to powiem wam szczerze, takimi tłustymi kroplami zaczął walić, takimi grubymi, wielkimi. Fizycznie bolesne to było po prostu, jak się jechało. Dobrze, ja myślę, że zrobię sobie przerwę z tymi zakupami. Po drodze mam jeszcze tylko ten nasz punkt z wieprzowiną, więc zatrzymam się chyba, kupię kawałek mięsa po prostu i na razie wrócę do domu. Przeczekam. Rozpadało się na dobre, lunęło ostro. Tym razem nie mam klapek, tylko aditki, które są już kompletnie przemoczone. I teraz będą musiały poczekać na słońce, żeby wyschnąć. Pięknie się załatwiłem. Ale przynajmniej mięso kupię. Nagotuję na nim zupy. Głodny nie będę siedział w domu. No patrzcie państwo. Tutaj praktycznie nie pada. Tam ściana wody, a tutaj poszło tak sobie małym, drobnym kapuśniaczkiem i już jest sucho. No byłoby sucho, gdyby nie to, że całkowicie przemoczyłem buty. Niech schną. Tak jak mówiłem, najważniejsze, że jest mięso. Z głodu nie umrzemy. Zostało mi kilka ogórków kiszonych, więc starłem je na tarce. Troszeczkę marchewki. Będę również później dodawał sok, w których się kisiły te ogórki. A w międzyczasie testuję go tylko. Ale dobry. I nie dlatego, że mam kaca czy coś w tym stylu. Po prostu jest pyszny, a że teraz akurat będę robił coś na kształt ogórkowej. Kawał wieprzowinki mi się obgotowuje. Niech się obgotowuje. Później pójdą te składniki i wszystkie przyprawy i będę miał pyszną zupę ogórkową. Mam nadzieję, że Juny ze mną zje. Tharong niespecjalnie, ale Juny liczę na nią bardzo. Księżniczka i druga królowa zabierają się z domu i jadą do Ni. Nie do mi, tylko do Ni, ale u Ni jest również mi. <laughs> Także będzie miała możliwość Juny sobie pobawić się z Jacobem i z Aidanem. Pa, pa! You have the light now turn on. Do zobaczenia. Do you want to take green frog? No.
Bye bye, Daddy.
Ryzykujesz. Pa, pa! Bawcie się dobrze. Mua, buziaki. Mua, mua. Pa, kochanie.
Pozostawiony przez dziewczyny sam sobie, przynajmniej dogodzę sobie kulinarnie. W nasz słowiański smak uderzyłem. Tylko sobie robię, pilnuję, ojej, ale zaparowało. Pilnuję, żeby była kwaśna. Dobra, wyłączam, bo się zaparowało. Jadę kupić jedzenie dla kotów, bo miauczą, a skończyło się suche. Zatem brykam do sklepu. Mam nadzieję, że będzie jeszcze otwarty. Kupię coś dla nich. Dzień dobry, dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Zbieramy się z dziewczynami. Jedziemy, Juny, <laughs> tak, proszę bardzo, Juny! Jaka piękna Juny! Jedziemy na razie spotkać się z człowiekiem, od którego mieliśmy kupić ziemię i budować dom. Jedziemy odebrać nasz depozyt. I później jeszcze mamy mnóstwo innych planów na dzisiaj, także zapraszam serdecznie z nami. O, Tharong dzisiaj, proszę bardzo. Obie panie na czerwono. Tylko ja na biało. Ale razem jesteśmy biało-czerwoni. To był dom, w którym mieszkał kuzyn. Strasznie hałasują. Kuzyn nie dostał finansowania z banku takiego jak chciał, bo chciał dużo ponad wartość domu. Bank chciał mu dać, ale tyle, ile jest wart dom, więc zrezygnował. A tutaj ten właściciel, którego chcieliśmy kupować tamtą działkę i budować dom, buduje tutaj coś dużego w miarę. Ale nie chciałbym mieć, jakby mieszkać w tej okolicy. Matko jedyna, będą hałasować teraz z każdej strony. To no jakby nie chciałbym używać słowa nie odpowiedniego, ale to nie jest jakby, to nie jest sąsiedztwo, jakie bym sobie mógł wymarzyć, w związku z tym na pewno tutaj też nie będziemy budowali. Wchodzimy na market. Idę za dwoma paniami w czerwieni. Jak Juny krzyczy, pomarańczowo-czerwieni. I szukamy klapków dla mnie, bo ostatnia wyprawa nad wodospad, choć piękna, choć naprawdę wspaniała, to jednak poniosłem koszta nie tylko fizyczne, a właściwie to też fizyczne, namacalne, materialne. No i teraz muszę znaleźć klapki dla siebie. Jesteśmy już tutaj u pani w obuwniczym. Jest mnóstwo różnych, ale
And you put it?
nie jestem przekonany, przyznam się wam szczerze, do tych. Jakoś tak mi to kiepsko wygląda.
Can, Daddy.
No ale wymiar, nie ma rozmiarów, nie ma rozmiarów po
Daddy, yeah, Daddy.
Try to put it first.
prostu. Nie ma rozmiarów na stopę taką jak moja.
No,
ទូច
Za małe. Nie będę się męczył.
They don't have bigger.
Okej. Nie ma. Czyli pewnie będę musiał do Phnom Penh pojechać, żeby kupić. Idziemy gdzieś dalej. O kurczę, ran. Znaleźliśmy na innym stoisku, ale masakrycznie drogie są.
ពាក់ឥឡូវហ្នឹងហ្មងបងកាត់ដោះចេញមកពាក់ ឥឡូវហ្នឹង ច្រក
To jest po prostu dramat. No ale nic. Są takie. Wymieniam moje dawne gambole na nowe gambole. Te idą się paść. Okun zostaje przy tych. Także są nowe, fancy i prawie że dobre na mnie. Prawie że dobre. Trzeba zapłacić, moment. Jedziemy teraz zobaczyć miejsce jeszcze jedno, które żeśmy oglądali na samym początku, jak żeśmy szukali domu. Wracamy tam pogadać jeszcze raz z deweloperem tam, czy jest w stanie zrobić dla nas to, co chcemy. Także jedziemy obok Tiger, obok tajskiej pagody. Po drodze jeszcze zatrzymaliśmy się tylko w sklepie tutaj warzywno-zwierzęcym. Kupiliśmy jedzenie dla kotów i teraz jedziemy do domu, a potem oglądać ziemię. Dojechaliśmy na miejsce. Tutaj jest biuro sprzedaży i tutaj będzie nam pokazywać pani to miejsce. Porozmawiam też o warunkach wybudowania tego, co chcemy. Bo z tego, co widzę, to na razie tutaj stawiają jakieś baraki, a nie domy. Bo to zapewne chodzi o to. No a jak już zapewne wspominałem nieraz, sąsiedztwo ma dla nas znaczenie. No zobaczymy. Zobaczymy, jakie są plany. Tutaj jest biuro sprzedaży, także sobie usiądziemy i zaraz się dowiemy wszystkiego. No powiem szczerze, że nie, absolutnie mi się nie podoba lokalizacja, a tą ziemię, którą tutaj odzyskują, to po prostu zasypują jezioro. Czyli de facto jest to budowanie budynków, zamków z piasku, no po prostu. <laughs> Pod tym, nie wiem, metrem ziemi jest normalnie jezioro. To jest w ogóle niefajne. Także jestem rozczarowany. A Juny tak strasznie nie lubi tej pani, która, tej pośredniej, która sprzedaje, próbuje nam coś znaleźć. Takiej nienawidzi. Przed chwilą <laughs> znowuż była drama, popłakała się, bo tamta pani ją pocałowała w policzek. No i drama była straszna. Trzeba było ją przekupić aż 4 cukierkami. Widzisz, jak tam spychacz pracuje?
Chcesz wodę? A, chcesz iść ze mną zacząć spychać, tak? Dobrze, to idziemy. No powiedziałem od razu tam, że nie podoba mi się tam ta okolica i że no, że nie, że tam nie. Oni powiedzieli, że mają jeszcze tutaj jedną kawałeczek takiej ziemi, tylko w bok trzeba odjechać. No i to się okazuje, później wam pokażę, bo to jest tą drogą, to jest ta droga, która leci dokładnie obok Tiger, obok cioci Tiger. Oni tutaj po lewej stronie mają ten swój już ogrodzony teren, gdzie będą robili łowienie ryb z bungalowów. A tu jest początek rzeki. Tu się zaczyna rzeka. Tam gdzieś kawałeczek jeszcze pewnie jest kilkaset metrów i to jest rzeka. I tu jest rzeka, tu jest droga, a tu jest ziemia, na której można by się pobudować. I tu podoba mi się bardziej, bo mam rzekę pod nosem. Są... Aha, no i co ważne, wprawdzie w bezpośrednim tutaj są... Och, tutaj jest normalnie wybudowane są takie molo. Można łowić ryby, pewnie można też coś zjeść. Te domy są takie, widać bida, bida, bida domy, ale już tam naokoło, tam wszędzie bardzo ładne, duże domy. Widać, że ludzie z hajsem. To już fajniejsze. No i to prawda, taki koniec świata, no ale to jest dokładnie, tam mamy do ciotki piechotą, stąd mamy 3 minuty z buta, no 3-4 minuty do ciotki. I wejdę, zaraz tam wam pokażę, jak to wygląda. Sam jestem ciekaw.
Tutaj fishing.
No tak, też widziałem właśnie rybę.
Fish. Little fish.
Tak, o tam są ryby, to duże. Jocie, patrzcie. Pod powierzchnią tam pływają. Nie wiem, czy to widać. Pod samą powierzchnią tam akurat łapie wodę. O! I zniknęły. Wow!
Dusze.
Duże, no duże.
It's your mommy dusze.
Tak. Dobra, chodźcie, dowiemy tam coś a propos tej ziemi, bo tam gadają, a ja nic nie wiem.
Fish there.
Ale to już mi się podoba. Przyznam szczerze, że to już jest takie... Wychodzę, cisza, rzeka, blisko do miasta. To już jest fajnie. Jak miałbym mieszkać gdzieś tak na dziko, to jest okej.
តែមានទឹកហើយ
ចាមកដល់មុខហើយបង
Dobra, <laughs> już wszystko wiem teraz. To nie to, że tu widoki. Tu ktoś kupił te dwa kawałki ziemi. One są tak dziwnie pod ukosem. Lecą pod kątem. O. Ktoś kupił te dwa, a tu jest tak, że jak się kupi ziemię, to za darmo dostaje się budynek. Taki właśnie budyneczek, tego typu, oto. To jakby w cenie ziemi. W cenie ziemi budują ci coś takiego, jeżeli sobie życzysz. No i ten ktoś powiedział, to zbudujcie mi to i trzyma ziemię po prostu, pewnie na sprzedaż później. Bo to narożna. Także to postawiony, tu nikt nie mieszka, to jest po prostu stoi, bo dostał za darmo.
បងចង់កក់ប៉ុន្មានភាគរយ ឬមួយក៏បងចង់ បង់
Tutaj są dwa do wzięcia. Ten plot taki, tam jest 22 metry, 5,25.
អាចជាទៅខាង សហការីដែលគាត់គុំគូឲ្យណា ធនាគារដែលពួកខ្ញុំស្នើទៅវ
To. No dobra, zaraz zobaczymy.
You see water?
Idziemy zobaczyć, co to tutaj jest pobudowane.
Play.
To wygląda mi na jakąś restaurację. To jest biznesik jakiś mały. Ale czad. Tuesday, Tuesday, Tuesday. Can you baby buy something? So like Tuesday. Proszę bardzo, fishing, fishing. I rzeczywiście to jest mini restauracja, można coś zamówić, ale są też bungalowy. Ostrożnie, Dżunku, idź tak, żebyś nie nadepnął na wędkę. Dobrze? O, dobra. Idziemy dalej. Tam dalej sobie to prowadzi. Tutaj jest jeden bungalow. Można usiąść sobie. Nawet wędeczka leży. Tu jest pływająca taka platforma. Też można sobie usiąść. Następne bungalowy. Ale czad! Ale czad! Tam pani pływa. Zobaczcie, co się dzieje. Ja pierdziu. I tu jest początek rzeki. Tam, no mówię, kilkaset metrów dalej jest jakby źródło tej dużej rzeki. Tu jest kolejny bungalow. Chciałem powiedzieć, że taka cisza, ale tam coś w tle muzyka gra.
Just like the fish.
Ale są, no jakie ryby tutaj.
Oh, Daddy, you see the big fish there?
No. Wow.
Daddy, you see the big fish there?
No. Tak. I tu jest kolejny bungalow. Tam sobie zacumowane już jakieś łodzie. Coś spadło.
Let's go.
Ale tu pięknie. No ale jak tutaj już mieć dom? It's so nice. I've never think, you know, see the bungalows, you can come even and sit. But if we will stay here, we need to have boat.
You do.
Small boat we need to have.
Yeah, we can.
Jeśli dojdzie do tego, że tutaj, to łódeczka i rybki, i patrzcie, woda prawie że stoi.
Daddy,
Jest perfekt, można i spławiczek, i grunt.
so nice to water. Mommy, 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 you see the fish?
Ja cię kręcę. Muszę przestudiować, gdzie się łączy ta rzeka, gdzie można nią dopłynąć.
I saw this go.
Się okaże, że można nią dopłynąć do Kohkongu może.
I saw the leaf.
How do you like it?
Like it.
<laughs> Dobra, wracamy tam do biura w takim razie, niech kalkulują nam
Oh, Juny, be careful.
wybudowanie. Daj łapkę. O, mama kupiła piczku. Dobra, to idziemy.
This is for mommy.
To żeby wam pokazać. To jest, wyjeżdżamy właśnie tą dróżką, którą się dojeżdża do tej działki u nas nad rzekę, a to jest ziemia cioci Tiger. Nawet nie jedziemy się z nią przywitać chyba teraz.
I walked in there.
Lecimy do biura.
I mean,
A ciocia już ogrodziła całość.
I my
Tam jest jej restauracja i wjazd do pagody.
my
Do tej tajskiej pagody. No to nie wiem, ile to jest. How many meters it can be from here to there? Te 300-400 metrów.
No, maybe 300. Okej, no dobra, jedziemy teraz. O, no. Akurat pora lunchu, tak. O, tam jak bawoł zasuwa. Jak dostał speeda. Spóźnił się chyba na resztę stada. Stado poszło, to teraz nadgania. Taki szarżujący to łów. Akurat pory lunchu mają, więc siedzą i jedzą wszyscy. Ale będą kalkulowali dla nas koszt wybudowania dla nas tego domu. No i zobaczymy. Chciałbym najbardziej te dwie działki wziąć razem, ale jak nie będziemy po prostu mieli budżetu na dwie, to weźmiemy jedną, trudno. No chyba niestety nic z tego jednak nie będzie. Okazało się, że ceny mają <laughs> trochę wybujałe. I tak jak sama ziemia jeszcze jest droga bardzo, bo za taki plocik mały, 100 metrów kwadratowych, 10 tysięcy dolarów. Czyli ile to wychodzi? No dużo, <laughs> 100 dolców za metr, ale za samą budowę domu chcą bardzo dużo i to już jakby no też przekracza nasz budżet znowu. Chociaż podoba mi się działka bardzo mocno, więc będę szukał jakiegoś rozwiązania takiego, żeby się udało kupić ziemię i wziąć kogoś, kto nam zbuduje dom. Wtedy wyjdzie dużo taniej. Z tym, że aby kupić ziemię, oczywiście nie dostaniemy na to kredytu. Musielibyśmy go sfinansować z gotówki. No i a ponieważ chcieliśmy dwa ploty wziąć, czyli 20 tysięcy dolarów, musielibyśmy skombinować w gotówce. No i teraz <laughs> zobaczymy. Będziemy myśleli, jak to zrobić. Dobra, jedziemy stąd. Pogoda jest w miarę ładna, niewykluczone, że skoczymy nad morze.
ពីមួយ
Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie.
ហើយពេលនឹងធ្វើគេចាំនិយាយថានេះគោការ គេណាអាពេលដែល
No poprosiliśmy o wycenę jakby dwóch domów. Jeden w wersji tej piętrowej, założenie droższy, i wersję tańszą, taką jak żeśmy widzieli we wczorajszym odcinku, ten taki super fajnie wykończony domek, dwie sypialnie po dwóch stronach, salon z przodu, z tyłu kuchnia. I to jako wersję tańszą, żeby nam wycenili. I wycenili nam tą tańszą od ręki, no wyszło bardzo drogo, no wyszło drożej niż gdybyśmy mieli kupić ten wypasiony już tam zrobiony, zbudowany. <clears throat> No i teraz przyjechała właśnie do nas,
ចាំការងារខ្ញុំឲ្យមើលតែបងខ្ញុំធ្វើតែជឿស្អាតណាតែ បងខ្ញុំតែ មួយហើយ
pani pośrednik,
ប៉ងអាស័យពីលើ
że wycenili nam ten piętrowy. No i piętrowy wyszedł taniej.
ធ្វើប៉ាំង មែនទេគេធ្វើប៉ាំងទេគេ ដាក់
<laughs> Wyszedł trochę taniej. Także nie wiem, rozmawiają, będziemy się zastanawiali.
ចា អញមកធ្វើ
ចង់និយាយថាអាប៉
<laughs> Dobre jaja. Przyjechała z ofertą, ale że zbudują nam, połowa będzie z cegły, a połowa w górę będzie z metalu, metalowej ściany. Ale w zamian za darmo dadzą nam wyposażenie salonu. Kanapy, pufy, pierdółki, jakieś zasłony i tak dalej. Mówię, powiedz, że nie chcemy za darmo żadnego wyposażenia, nic, ale chcemy mieć normalny dom, no konkret. No teraz dzwoni i się dowiaduje. Leży tu żywa reklama marki odzieżowej. Leży, leży.
Wygrzewa się, tak? Ciepłe. Super. Bzunio, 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 bzunio. A jak się przeciągam, dobrze. Najedzony brzuchol to odpoczywa teraz, tak? Generalnie przystali na naszą propozycję, tylko depozyt chcą duży, przekraczający nasze możliwości w tej chwili. Kurde, cały czas coś. Mam jeszcze jeden taki plan niecny. Do tego będę potrzebował spotkać się z tym właścicielem, u którego mieliśmy budować. Do tego dojdzie jutro, a teraz się zbieramy i...
Daddy, my turn.
<laughs> Twoja kolej, dobrze. Proszę uprzejmie. No to powiedz coś, jak już jesteś.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zbieramy się i jedziemy na plażę. Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Sami jeszcze nie wiemy, w którą stronę podążać. Kolejne najbliższe dni, myślę, że mam nadzieję przynajmniej, przyniosą nam wreszcie odpowiedzi na pojawiające się i mnożące pytania. Teraz już chciałbym się pożegnać. Chcielibyśmy się pożegnać z wami. Bardzo dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszamy serdecznie oczywiście na jutro na kolejne w godzinie 7 rano czasu polskiego. Teraz życzymy wam wszystkiego najlepszego, miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Aha, like, subskrypcja, jeśli macie ochotę. Będzie nam miło. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.
Cześć.
<laughs>